Zwycięzca Złotej Piłki przed 2000 rokiem.
Cruyff.
Zidane.
Fabio Cannavaro? Diego Maradona.
Nie wiem.
Nie wygrał.
Ronaldinho? Hagi?
Hadji chyba.
Hadji.
Puszkarz jeszcze powiem.
Mhm.
Tak.
Puszkarz, tak.
To już. A ej, nie, a Pele?
A Maradona nie wygrał?
Nie, Maradona nie wygrał.
No to teraz Hagi, ale najpierw Puszkarz sprawdź, bo to jest bardziej prawdopodobne. Puszkarz też nie?
Też nie.
Hagi? Müller? Gerd Müller?
Nie. A to na pewno ja?
Tak. Stadion w Anglii.
White Hart Lane, nie.
Wembley!
Tottenham Hotspur Stadium, przepraszam, poprawiam się. To było stare.
Jezus, błagam was. Nie znoszę. Ej, kurde, po cholerę mi znać nazwy stadionu!
No żebyś wiedział, na który jechać.
No, żeby tutaj przejść rundę dalej.
Ty.
No, zajebiście.
Kurde, zaś ten.
<laughs> Hello.
Klub na 10 liter.
Tottenham.
Czy te dwa T chyba, nie?
Arsenal, nie. Liverpool.
Bournemouth.
Nie wiem.
Kto?
11, kurwa.
Ale angielski czy byle jaki?
Byle jaki.
Dlaczego?
Real Madryt.
Dlaczego wy z Premier League lecicie?
Real Madryt.
No i pasuje, bo liczyłem.
Real Madryt.
Liczyłem.
Ta, liczyliśmy. W sensie osoba liczył.
Siulstwo.